Witaj.
Witaj, posłuchaj mnie. Zapłacę ci miliony, jeśli znajdziesz dla mnie jakiegoś dzieciaka i zrobimy na nim eksperymenty.
A jakie eksperymenty?
Zamienimy go w Lookiesa.
Dobra, postaram się jakąś sztukę dla ciebie znaleźć.
Dobrze, tylko szybko!
Dobra. Dobra, jadę jakiegoś dzieciaka, znam tutaj takiego z okolicy, lecę po niego.
La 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 la.
Dobra, jedziemy.
Kim pan jest?
Nieważne, nieważne.
<laughs>
Wow! Pom, pom, pom! No i git, dobra. <laughs> Dobra, już mamy sztuczkę. Dobra.
A co się stało? Kim pan jest?
Spokojnie, nikim nie jestem. Pakuj się tutaj i nawet nie waż się stąd ruszyć, rozumiesz? Połóż się na łóżku. A no tak w sumie zemdlałeś, racja. O, dobra, leż. Tutaj. Dobra, teraz jedziemy do Reda. Znaczy do Oswalda. Dobra, jedziemy, już jesteśmy blisko laboratorium. No, dajcie mi tu. O, witaj.
Witaj, Trentonie. Przyniosłeś mi go?
Tak, mam ci go przynieść?
Dobrze. Tak, przynieś mi go tutaj.
Dobra, już ci go niosę. Sztukę. Witaj, panie, chodź tutaj.
Szybko, bo ja mam mało czasu i jestem niecierpliwy.
Dobra, już idę.
Dziękuję. Połóż mi go tutaj.
Dobra.
Za to, jak ci obiecałem, zamienimy go w Lookiesa.
Dobra.
Czekaj.
Zamieniaj go już.
Wezmę tą strzykawkę. Wezmę dwie strzykawki. Jedna, o, mam tutaj strzykawki. I zamieniamy go.
Co się stało?
Trzy.
Kim ty
Nic się nie dzieje.
A,
jesteś? Co ty chcesz ze mną zrobić?
Nic.
Pomocy!
Nic nie chcemy.
Słuchaj, zostaw.
<laughs>
Nic nie chcemy od ciebie. A masz, a masz, a, jeszcze druga, a.
A,
Dobra, a gdzie są moje pieniądze?
Posłuchaj mnie, Trentonie. Tak, ty jesteś idiotą, podałeś się nabrać. On jest teraz mój, oszukałem cię i wynoś się stąd albo zginiesz.
O,
A, chodź, a masz, a.
Śniło mi się, że coś z moim tatą jest nie tak.
Jesteś teraz mój. Idę do jego domu. Hihi, ja zarobię z tego miliony. Oszukałem już tamtego, oszukałem już jego taty i teraz zrobię to samo z jego ojcem. Będę bogaty. Będę najbogatszym człowiekiem na całym świecie i wszechświecie i będę oszukiwał ludzi dalej. Dobrze, idziemy do jego domu. Aha.
Ach, dobra. Ale relaksik.
Idziemy do jego domu.
Tylko gdzie jest mój tata w ogóle?
Halo, puk, puk, otwieraj te drzwi, otwieraj te drzwi, otwieraj te drzwi, posłuchaj, musisz, to jest zadanie, nie ma, że odmawiać, są dwie opcje do wyboru, tak czy tak, masz zostać moim pracownikiem.
Kim pan jest? Kim pan jest?
I
A ile z tego pieniążków się tego?
zarobisz miliony, będziesz mieć może nawet pieniądze porównywane do Elona Muska.
Uuu, dobra, to się zgadzam.
Dobrze, to chodź i musisz mi pomóc w eksperymencie zamienienia takiego jednego idioty w Lookiesa.
Dobra, chodź.
Dobrze, słuchaj, pan, mów do mnie, możesz mówić do mnie pan po prostu.
Jak mam na ciebie mówić? Dobra, no to co mamy dalej robić?
Mój pan, posłuchaj, idźmy tam do niego laboratorium, chcę po niego, chodźmy po niego, pamiętaj, będziesz najbogatszym człowiekiem w historii, będziesz mieć wszystko, wszystko, czego zapragniesz i chcę ci go teraz pokazać i zrobimy nad nim ten eksperyment. Chodź, będziesz mieć miliony.
A co się w ogóle stało z moim ojcem?
No. Twój ojciec coś miał wypadek po prostu.
A tym tirem?
Tak, on miał wypadek po prostu.
I co?
O, chodź.
No nie widzę żadnego tutaj.
On tu jest. On tu powinien leżeć. Poczekaj. Znajdę go. Może się schował. Poczekaj. O kurczę, nie ma go. On teraz zginie. On teraz zginie. Jak ja go... Chodźmy go znaleźć. Jak ja go dorwę, to zginie.
Może ja go upoluję, jestem świetnym skrzydłowym.
Tak, masz mi go znaleźć. I masz to...
Ale potrzebna mi chyba broń.
Tak, to dam ci broń. Tutaj czekaj, ja dam ci może inną. Ja dam ci najmocniejszą broń, jaką mam.
Dobra, gdzie ta broń? To jest ta?
To jest najmocniejsza broń.
To daj mi ją.
Najmocniejsza broń oraz usypiająca. I teraz go zginie.
Dobra.
I teraz on zginie.
Dobra, to już po niego lecę. A nie wiem, jest jego adres zamieszkania? Gdzie on w ogóle mieszka?
Wiesz, gdzie... Od tego co wiem, to on mieszka pod numerem 16.
A mógłbyś mnie chociaż podwieźć tym ciężarówką?
Nie.
Nie mam prawo jazdy.
To idź na piechotę.
A masz jakiś rower czy coś?
Tak, mam rower, trzymaj.
O, dobra, to dobrze. To dobrze, to już wsiadam na ten rower. Dobra, jedziemy. Dobra, poczekaj. 16 to powinno być... Chyba tutaj, nie? Czekaj, schowam lepiej broń, żeby na mnie nie patrzali.
Ty.
Dobra, to chyba jest ten dom. Dzień dobry!
Ej, kim ty jesteś? A co ty robisz? Nie!
Łatwiutko było.
Och, już nie mogę się doczekać, jak go będę torturować. Niech on się pośpieszy, bo nie mogę się tak doczekać, aż go zabiję, że skaczę z radości.
Co się stało? Jakiś kidos mnie zabrał.
Już go niosę. <laughs> Będę bogaty. Na pewno. <laughs>
On jeszcze nie wie.
Dobra, idę. Mam sztukę.
Witaj, synu Trentora. Słuchaj, za to, co zrobiłeś, masz ostro przerąbane i w tym momencie zginiesz.
Nie!
Powiedz, jakie są twoje ostatnie słowa?
A to on. Chyba go jeszcze nie zabijaj go.
No, dlaczego?
Dlaczego on w ogóle jest żółty? Dlaczego on w ogóle jest żółty?
Bo właśnie to jest efekt zamiany w Lookiesa. Mówiłem ci o tej zamianie w Lookiesa i to są właśnie efekty. I on akurat będzie yellow. I słuchaj, cieszysz się, że będziesz bogaty?
Pomocy!
Tak.
Co tu się dzieje?
Zamknij się. Zamknij się, rozumiesz?
Wiesz co? Wiesz co? Nie wiem, czy to jest na pewno dobre. Uwalniam go!
Nie, nie, zostaw. Cy, cy, cy.
Chodź! A kurde! O nie, nie, nie!
Nie, nie uwalniaj mnie!
A!
Słuchaj, nie słuchaj, oszukałem cię, teraz cię wykorzystuję i to ja twojego ojca zabiłem i ty zostaniesz tu na zawsze.
A! A! Pum! A! A!
Stój, stój, o nie, co się dzieje? Bomby wybuchają, co się dzieje? Co się dzieje?
O!
Bomba, bomba wybucha, co się dzieje?
Leżysz, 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 leżysz!
A. Zostałeś oskamowany, nie będziesz mieć miliony.
Chodźmy.
Szybko.
Ale co się stało?
Pamiętaj, pamiętaj, że zginiesz.
Czemu?
Tylko tyle pamiętaj, że zginiesz.
Chodź szybko do mojego domu.
A twojego ojca zabiłem.
Kim jesteś?
Powiem ci po drodze.
Masz podobną twarz do mojego wujka.
Znaczy, nie jestem żadnym wujkiem. Znasz Trentona?
Tak, to jest mój wujek.
To zrozum, że jestem jego synem.
A, okej. Czemu jestem żółty?
Bo od dzisiaj jesteś żółtym Lookiesem.
Co? Jak? Co się stało? Kto mnie to zrobił?
No, jakby doktor, pan Red i ja trochę. Chodź.
Gdzie ty mnie niesiesz?
Do mojego domu, zaopiekuję się tobą, rozumiesz?
Muszę zabić tego gościa.
To ja ci w tym pomogę.
Ja go znam.
Chodź, szybko, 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 szybko. Nie tutaj, nie tutaj, poczekaj, nie tutaj. Masz, to jest twój pokój od dzisiaj, połóż się. Na spokojnie. I żeby transformacja trochę dobrze potrwała, ale niestety muszę trochę pocierpieć, niestety.
Coś mnie boli, nie wiem. Co ty robisz? Zostaw mnie!
Ja się będę tobą opiekował, spokojnie! A, o, o,
A, co się dzieje?
o, chus, o, chus.
Co ci jest?
A, uciekam od ciebie. Zamykam dom szybko. Dobra. Boże, nie wiem, czy doktora wyzywać, kurde. Ała, nogę mam połamaną. I oko mi jeszcze wypadło, kurde. Czekaj, idę sobie kupić jakąś protezę na oko, żeby nikt... Żeby, kurde, ten... Kurczę. Dobra, idę już do tego domu. Zmądrzałeś wreszcie?
O co chodzi? Czemu ja jakąś dziwną moc mam?
Chłopie!
O co tutaj chodzi?
Kurde, przez siebie nogę złamałem i oko straciłem, kurde. Panuj nad tym.
Sorry, nie wiedziałem. Nie wiem, jakie jeszcze moce mam.
No właśnie, ja też nie wiem, co to jest w ogóle, co ty tam.
No, a czemu w ogóle jestem żółty? Wyjaśnisz mi to?
To jest eksperyment nasz Ireda. Dobra, słuchaj, chodź, wszystko ci opowiem.
Okej, a mogę się przebrać najpierw?
Ale boli. Tak, idź się przebierz.
Dobra, idę się przebrać.
Chodź, chodź, pokażę ci. A kułak boli. Chodź, pokażę ci, gdzie jest ten.
Sorry za to, może umiem cię uleczyć.
Dobra, chodź tutaj, przebierz się.
Tutaj mam się przebrać?
Tak, przebierz się.
Dobra, dobra, przebiorę się. Dobra.
No dobra, już się przebrałem.
To chodź na dół.
Albo nie, czekaj, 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 bo...
A jak boli, no cholera jasna.
No sorry za to, ale nie wiedziałem, co się stało zbytnio.
Ach.
Sorry za to.
Ale jakim cudem ty masz w ogóle moce?
Właśnie nie wiem. Jakiś taki żółty jestem. Czekaj, spróbuję jeszcze raz, tylko uważaj.
Poczekaj, tylko odsunę się.
Odsuń się może lepiej.
O.
Jakaś dziwna moc mam. Czekaj, spróbuję coś jeszcze. Czekaj, może niewidzialność?
Nie psuj mi domu!
Czekaj, niewidzialność.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Gdzie?
Tu jestem.
O.
Tu jestem.
Dobra. No to...
Jak ja jeszcze mogę mieć moce?
Już nie testuj. Ja już mam, nie wiem, co z tą mam zrobić teraz.
Właśnie ja też nie wiem. Może...
Jesteś naszym eksperymentem razem z tym panem doktorem. Robiliśmy na ciebie...
No!
Nie, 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 nie wysadzaj!
Ja muszę go zniszczyć! Muszę go zniszczyć! Aj! Daj, wypuść mnie!
Nie!
Muszę go zniszczyć!
Nie!
Muszę go zniszczyć!
Nie! Uwierz mi! On jest bardzo niebezpieczny!
A! Tak!
Nie rób tego!
Wypuść!
Nie rób tego, bo inaczej ciebie...
Zniszczyć! A! A! Wypuść mnie! Czemu nie mogę tego rozwalić?
Dlaczego jesteś kuloodporny?
A! Jakieś chyba moce mam! Wypuść mnie!
Nie! Zrozum to, że jest bardzo niebezpieczny!
Au! A! A! Czemu żyję? O co chodzi? Przecież dostałem kulą w pupę!
Właśnie ty jesteś kuloodporny!
A! Uciekam stąd! Uciekam stąd!
Nie, poczekaj!
A! O co? Nie, muszę go zniszczyć!
Poczekaj!
Muszę go zniszczyć!
Poczekaj!
Ty, ty.
Daj sobie coś do rozumu dotrzeć.
A! No.
Uspokój się! Uspokój się!
Dobra, no.
Daj wyjaśnić to wszystko.
Zabierz ten pistolet!
No nie wiem, po co do ciebie strzelam, jak ty jesteś kuloodporny.
Mam też twój.
Ty może lepiej...
Mojego taty.
Nie!
Jak mój tata coś dowie się o tym, to chyba mnie zabije. Matko.
Mój tata właśnie nie żyje. Był Trentonem, właśnie nie żyje. Przez Reda.
Trenton? Ja widziałam, jak go Red zabija. Czy Oswald.
Bo właśnie to zrobił. Nie wiem, czy przeżył.
Właśnie jak widziałam, że on chyba zginął, wiesz?
A co z nim potem zrobił?
Bo ja nie wiem, gdzieś go zabrał, wyrzucił.
Bo ja dalej nie wiem, bo ja nie wiem.
Słyszałem, że on tam gdzieś uciekł, ale nie wiem gdzie. Zgaduję, że gdzieś do lasu daleko.
Coś tu jest chyba nie tak. Musimy iść na leczenie.
Czekaj, coś wykrywam.
Poczekaj.
Czekaj, coś czuję. O, chyba wiem, gdzie jest twój tata, bo czuję, że on chyba jest gdzieś w
Poczekaj, ja muszę... Poczekaj. Poczekaj, muszę coś sprawdzić.
Najwyżej zaboli, ale mi się wydaje, że jak na kulę jesteś odporny, to mi się wydaje, że na to też.
Co się stało? O, jest odporny na to.
Uderzyłem cię sikierą i nic nie czujesz?
Nie, chyba nie.
Ej, ej, ej!
Co to jest?
A kurwa no!
To nie ja.
Aż
Jakąś tutaj bombę masz włożoną za... O. Aha, tej bomby miałeś, dobra, nieważne, zniszczyła się.
A kurde, zanieś mnie do łóżka, kurde, tak mnie wszystko boli.
Dobra, masz. Czekaj, no. Ech.
A
Dobra, zaniosę cię szybko. Tutaj masz. Połóż się. No muszę czuję, że gdzieś tu jest Oswald.
Co ty mówisz?
Nic. Czemu wstałeś?
Ja mu...
O co ci chodzi?
Wiesz co, chodź, przyśpijmy się może.
No dobra.
Chodź, chodźmy.
Coś tam wybuchło. Nie wiem, nieważne.
Dobra, nieważne.
No dobra. Ech, nie mogę się położyć.
Tak, dobrze, ten gościu, on mnie strasznie, strasznie wkurzył.
Ech.
Teraz idę do niego, porwę tego Lukisa, tego dzieciaka. Jak ja go dorwę, to popamiętam. Zarobię z niego miliony. Hehe, i będzie go porwać. To był ten dom, a tego dzieciaka, on jest bystry. Na pewno jest mądrzejszy niż jego głupi tato, który już zdechł na szczęście. Dobrze. Idę tam do niej, do tego domu, idę. O, już jestem koło domu, dobrze.
Ej,
Czekaj.
O,
Nie, nie, ja czuję
ja słyszę jakieś kroki.
a,
coś. Czekaj szybko, chodź na dół. Coś tutaj czuję, że ktoś tutaj jest.
a, a, a.
Nie, to jest on! Zamknij drzwi!
Chodź, chodź, schodźcie tu.
Nie! Nie otwieraj drzwi!
Ja nie mam złych zamiarów. Ja chcę tylko porozmawiać.
To on!
Nieprawda, to ty mnie zamieniłeś!
Nie, ja postanowiłem przeprosić was.
A masz!
No dobra, niech będzie.
A masz! A!
No to takiego.
Nie dacie rady ze mną. O, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, porywam cię, porywam cię.
Gdzie? A masz! A! Masz tu to! A!
Chodź tu, chodź tu, chodź
Zostaw mnie!
Uciekaj, uciekaj!
tu,
A!
chodź tu.
Uciekam!
Porywam cię, porywam cię.
A!
Porywam cię, porywam cię.
Szybko, uciekaj! Póki... Jak?
Porywam cię. A, strzelam do was.
Uciekaj, uciekaj, podniosę cię, czekaj!
Zaraz.
A!
Nexus, akceptuj!
A!
A, stój!
Tak mnie noga boli.
A, chodź, porywam cię,
Zrobię! Trzy!
Nie!
porywam cię!
A!
Będziesz ze mną miliony.
A!
A, strzelam do ciebie.
Zostaw mnie! A masz! A!
Nexus, zaakceptuj, koniec odcinka.
Au! A! A! A!
A, chodź tu.
Nie! Nie!
Haha, porywam go teraz.
Pomóż mi, Marc!
A,
Staram się, ale nie mogę go dogonić przez moją nogę.
Nie dam rady.
haha.
Nie.
Pomóż mi. Nie dam rady.
Aha, to porwę cię, rozumiesz?
A masz.
Zostaniesz zabity.
Zostaw mnie.
Nie.
A masz!
Nie.
Ach, nie dasz rady.
Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Wszczepię w ciebie strzykawkę, a masz, a masz. A masz. Ach, dobra. Nikt cię tu nie znajdzie. Zdychaj tu. Nikt cię tu nie znajdzie. Zdychaj tu.
Nie, gdzie on jest? Ach.
Nie! Masz!
Ach.
Drogę masz!
A masz. A masz. Ach.
Zostaw mnie!
Nie.
Zostaw mnie! Zostaw mnie, słyszałeś?
Nie, nie masz prawa mi rozkazywać.
Gdzie wy jesteście?
Zostaw mnie!
Oszukałem, oszukałem was, oszukałem was wszystkich i wykorzystałem. Zarobię z was milion.
Nie zarobisz ze mnie.
Zarobię. O, tak naprawdę to ja już Trentona zamordowałem.
Czemu zabiłeś mojego wujka? Wujka mi zabiłeś, zapłacisz za to.
Nie zapłacę. To ty zapłacisz za to, że się ode mnie wyrwałeś.
Mam się znów wyrwać? Jestem teraz niezniszczalny, mogę być niewidzialny w każdej chwili.
Nie. Ja właśnie wiem o tym, ale ja mam to głęboko w dupie. A jak mi się wyrwiesz, to zginiesz.
Jak możesz tak mówić? Ty chyba masz 20 lat.
Gdzie wy jesteście?
Nawet studiów nie skończyłeś, lamusie.
Ale lepiej nie próbuj się ode mnie wyrwać, bo jak się ode mnie wyrwiesz, to zginiesz.
Coś mówiłeś? Coś mówiłeś?
No, i dobra, masz złamany kark, ja uciekam.
Nie no, nie no. Nie no, ja go nigdy nie dogonię. Ach. Słabo się dosyć czuję.
Pragnę destrukcji!
O Jezu, o, bardzo źle się czuję. Nigdy ich nie dogonię. O. Dostałem dwoma kulami, noga złamana, nie mam oka. Jezu, co jeszcze się stanie? O, Matko Boska. O.